Yo, siemanko, z tej strony Filip. Dzisiaj nagrywamy odcineczek z tej gry, gdzie się z armat strzela. Można mówiąc armat, to jest, strzela się w innych ludzi, a jak się strzeli, to nabiera się na przykład laptopa albo Nintendo. A różne są rzeczy. Ja już sobie trochę pograłem, chciałem sobie sprawdzić, jak to jest. Nie chcę, ja w skrzyni, w skrzynce normalnie trafiłem tego kolesia, miałem zero procent szans. Ale jakoś mi się trafiło. Dobra, zacznijmy. Pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji, dzwoneczka i komentarza. To wtedy będzie cztery armaty, a z tym jeszcze cztery procent więcej przeżycia dla mnie. Dobra, zaczynajmy więc. Jest! Aparat! Piu! A, a! Nie! Nie! Tylko nie aparat! A, ty jedny! A! Dawaj, zabieraj! Zabieraj! Zabieraj go! Dawaj, kopniak! Ju, już lecisz, lecisz! Tak, tak, tak jest! Jest, udało się! Walka była mocna. Nie, jak nie była mocna, była słabiutka. Dla mnie to nic. Ja nic się nie boję. Łodzia! Dawaj, dawaj, wiesz, pie, piątka. Aaaa! Piu! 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 Jest! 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 Udało się! Nasza ósemka, piąt, y, szóstka, siódemka wygrała. Dobra. I pudu! Y, jakby on... Jakby coś... O, piu! A macie! No i co? Mamy armię wielką. A wy to co? Auć. Biją wszyscy, a jeden tylko nosi. Dobra, okej, jeszcze jeden. O! A, a, da...
O, jest! pięćdziesięciu nas wygrało. To już wiadomo, po jeden poszedł po swoich przyjaciół. Dobra, dwadzieścia osiem level. I nie wiem, a zegarek! Dobra, już wygraliśmy. Wiedziałem. Dobra. Uuu, telefon! Bomba, bomba, dawaj bombę! I BUM! Auć. Jest! Wygrana! Wygrała nas... Nie wiem, nie... Nie, nie wiem ile, ale dużo nas. Dobra, zaraz będzie boss. Boss świąteczny. Piu! A, bomba, bomba, dawaj bombę, bombę, bomba, a, bombę, dawaj bombę, puf, dawaj. Puf, a, auć, dawaj, no szybciej. No nie! Nie. Nie! Teraz już wygra- przegraliśmy. Nie, nie dam. A, a, nie, już przegraliśmy. Okej. A, a. Bijemy się, walka wyrównana. A, Nintendo! A, bomba shot! Lecimy! Kto teraz wygra? Badzia! Ich załatwimy! My jesteśmy niepokonani! Jest! Jest, to była wyrównana walka. Uff, na początku było gorzej, ale potem już dwa pady i Nintendo. Dobra, teraz walczymy z bossem. Oj, dostał! Dawaj! Szóstka nas atakuje! Ła! Bomba! Piu! A! Twarz go! Atakujemy wojsko! Dostał w twarz! Łodzia! Atakujemy go bombą go! Średnio. Z, z niego dostałem drona. Złotego drona. No fajnie. Dobra. Piu! Dobra, lecimy do trzydziestki szóstki. Moje! Tylko moje!
Uuu! A! Dawaj! Dawaj nas! Dawaj! A! A! Lecimy, atakujemy go! <laughs> Lecisz! Lodówą! Yeah! You win! A oni tam płaczą, a my cieszymy się! Dobra. Trzydziestka dwójka. Pamiętajcie o łapce w górze i subskrypcji, i komentarza, i dzwoneczku. Dużo tego jest. O! A! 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 Dostał! A! Jest dron! Dron. Jeden z nas wygrał. On, oni się złoszczą na mnie. Pirat będzie jako boss. Pirat! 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 Level. O! Level up! Grob! Grob! Dawaj! A, grob! Piu! Piu! Wielki. Nas wygra. Ulepszeni nasi! Dostał! Okej. Wielki szczot baluskowy! Nie! Okej, okej, dawaj, okej. Dajemy! Dajemy ich! Nie! Piu! Dawaj, dajemy telef- z telefonem wielki, da, musimy... O, może mi się nareszcie coś, może mi się trafi jeszcze raz. Nie. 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 Niestety. Jezu, co? Jezu, co znowu? Teraz mam pirata. Jestem, jestem łajbek. Z takiej bajki. O, kamera, to jest akurat dobry sprzęt. Uuu! Level up. Dobrze, dobrze, dobrze. Dostał! Dostał! Ła! Łajbek! Ła! Jest. Okej. Moja kamera, moja, tylko moja. Zabieramy ją. A! Jest!
Jest! Też się przewrócił. <laughs> Też się przewrócił. A jeden się kręci. Dobra, lecimy dalej. I... Bum! O, moje, moje... Mój sil. Ła! Dobrze. A, dawaj, dawaj, duży nas, dawaj, dawaj. Atakujemy go. Grumput! Super shot. Ła! Jest, okej. Ła! Level up! Atakujemy! Piła, piła, piu! Nie! A! Super rzut! Nie, wipe, atakuj! A! Ła! No nie jest. Oh my god! Lecimy, atakujemy! Jest! Jest na... Jeszcze raz. Telewizor, dawaj! Gro... Jest! Jest! Wygrana. Wielki, mały. Wielki, średni i mały. Dobra, bot pirat. Co mi z tym piratem chcecie? O! Dostał w brzucho. Piu. Dostał w nogę. A! Łaj, dostał! Level up! A! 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 Ha, ha! Duży wygrał! You win! Mm. Dobra, to dziś na koniec. Pa! To już jest koniec. Pa!